Czas na kolejną porcję aplikacji, które mogą usprawnić Twój telefon. Pod ostatnim filmem było tyle łapek, jak będzie tyle, będą kolejne aplikacje. Oczywiście nie będą to aplikacje, które każdy zna. Na pewno czymś Was zaskoczę. Będą aplikacje od poprawy bezpieczeństwa telefonu, wyglądu oraz dźwięku. A nawet takie, które dodadzą Wam troszeczkę fanu do korzystania z telefonu. Oczywiście starałem wybrać aplikacje te, które działają w pełni darmowo i nie trzeba nic do nich dokupować. Także co, myślę, że możemy zaczynać, a jak chcesz, możesz skomentować, zasubskrybować i bez owijania w bawełnę lecimy. Zaczniemy od aplikacji CS Security. Plus jest taki, że nie wyświetli Ci reklam co 10 sekund. Narzędzie, które pomoże Ci zadbać o bezpieczeństwo smartfona. Ja aktualnie nie jestem fanem tego typu rozwiązań, ale czasami pytacie, czy jest coś takiego, więc Wam podrzucam. Ja sam czasem użyję, ale bardziej stawiam na Eseta. No i tak, po pierwsze, masz tutaj szybkie skanowanie całego telefonu. Jeśli jest coś podejrzane, aplikacja Ci to oznaczy. Mamy moduł czyszczenia śmieci. Wiesz, te wszystkie miniaturki, cache, pliki po apkach, które dawno usunąłeś, to wszystko znika jednym kliknięciem. Dalej, generator silnych haseł. Przydatne, szczególnie jeśli wciąż używasz hasła typu kotek123. I jeszcze jedna rzecz, optymalizacja telefonu. CS Security potrafi zamknąć procesy działające w tle, odzyskać trochę RAMu, więc telefon dostaje drugie życie. Aplikacja jest lekka, nie zamula i działa na starszych Androidach, w jednym miejscu. Jak jesteśmy w klimacie aplikacji, to teraz aplikacja bankowa. Każdy chce, aby jego pieniądze zaczęły pracować, ale nie każdy pokazuje, jak to zrobić. Ja dziś Ci pokażę na przykładzie Trade Republic. Zacznijmy od rzeczy, które robią największą różnicę. Trade Republic wypłaca odsetki od całej gotówki, którą trzymasz na koncie, według stopy depozytowej NBP. I aktualnie to 3,75% rocznie, bez górnego limitu depozytu. Odsetki naliczane są codziennie, a wypłacane są co miesiąc. Ale Ty masz dostęp do swoich pieniędzy w każdej chwili. Czyli działa jak konto oszczędnościowe, ale lepiej. Jeżeli chodzi o inwestowanie, też jest prosto. Możesz zacząć od jednej złotówki. Wybierając spośród tysięcy akcji, ETF-ów, za każdą transakcję płacisz tylko 4 zł. A jeżeli chcesz robić to regularnie, masz też darmowe plany oszczędnościowe. Ustawiasz miesięczną kwotę i budujesz majątek automatycznie. Oczywiście jest też Mirror Card. Płacisz nią normalnie, ale zgarniasz 1% SaveBack, który automatycznie inwestuje się w Twój plan oszczędnościowy. Do tego brak opłat za przewalutowanie i darmowe wypłaty z bankomatów powyżej 200 zł. Trade Republic to europejski bank nadzorowany przez BaFin, EBC i polski KNF. Jeżeli chcesz, żeby Twoje pieniądze zaczęły w końcu pracować, to niezbędne linki masz w opisie. Rejestrując się z mojego linku i zaczynając inwestowanie w ciągu 21 dni, możecie odebrać bonus 200 zł w akcjach.
Druga apka to Wavelet. I to jest złoto dla wszystkich, którzy słuchają muzyki na słuchawkach. Dlaczego? Bo Wavelet daje Ci korektor dźwięku z gotowymi profilami dla konkretnych modeli słuchawek. Masz AirPodsy? Jest preset. Masz Sony? Jest preset. Masz jakieś tanie Chińczyki z Allegro? Też może być profil. Aplikacja analizuje Twoje słuchawki i dostosowuje dźwięk tak, żeby było bardziej dynamicznie, bardziej czysto, z lepszym basem, ale bardziej szczegółową górą. Działa także z aplikacjami streamingowymi, czyli Spotify, YouTube Music, Tidal, wszystko gra pod Twoje preferencje. Oczywiście jest też manualny korektor, więc jeśli lubisz dłubać, bawisz się suwakami, aż znajdziesz idealny balans. Brzmi to jak funkcja premium, ale Wavelet robi to w podstawie całkowicie za darmo. No i różnica jest serio ogromna. Jak myślałeś, że Twoje słuchawki są już do kitu, to ta aplikacja może to odmienić. Kolejna propozycja to Launcher iOS. I wiem, co powiesz. Arentek, launcher, który udaje iPhone'a, przecież to zawsze laguje. No i normalnie miałbyś rację, ale ten działa dobrze. Ja nie lubię akurat iPhone'ów, może ktoś lubi, może ktoś chce przetestować, można użyć. Cały interfejs wygląda jak iOS. Ikony, animacje, centrum kontroli, ekran domowy, wyszukiwarka, wszystko jest spójne i płynne. Jeżeli lubisz wygląd iPhone'a, ale nie chcesz porzucać Androida, no to mamy taki kompromis. Fajne jest też to, że możesz dostosować siatkę ikon, układ, widgety, a nawet dodać Dynamic Island na górze ekranu. I co najważniejsze, launcher nie pcha tysiąca reklam w twarz jak wiele innych. Działa płynnie nawet na starszych telefonach. Więc jeśli chcesz odmienić wygląd swojego telefonu, to jest jedna z lepszych opcji. Czwarte narzędzie to coś, co doceni każdy. Fossify Voice Recorder. Wyobraź sobie dyktafon, który nagrywa w super jakości, nie ma żadnych reklam, nie ma ukrytych limitów, nie śledzi cię i jest całkowicie darmowy. No to właśnie to. Aplikacja jest idealna do nagrywania spotkań, podcastów, notatek głosowych, szkoleń, nawet do nagrywania swojego voiceoveru, jeżeli robisz shorty z telefonu. Interfejs jest prosty. Naciskasz, nagrywaj i to tyle. Możesz wybrać format, bitrate, jakość dźwięku i gdzie mają być zapisywane pliki. Zero kombinowania, zero śmieci i zero wodotrysków. Działa stabilnie i jest stworzona przez ludzi, którzy skupiają się na prywatności. Dla mnie jedna z lepszych tego typu aplikacji. Na koniec coś lżejszego. Yumo. To apka, która dodaje na Twój pasek powiadomień anonimowanego zwierzaka albo postać w stylu anime. Wygląda to tak, jakby w telefonie mieszkał mały stworek, który chodzi, reaguje, mruga i wykonuje różne akcje. Są koty, są psy. Postacie z gier, emotki. Masa opcji, Możesz też zmienić styl wskaźników, dodać animację baterii, ciekawsze przejścia i efekty. Telefon robi się po prostu sympatyczny. Taka mała rzecz, która poprawia humor i daje smartfonowi trochę charakteru. Najlepsze jest to, że apka jest lekka, nie zjada tak mocno baterii i działa praktycznie na każdym Androidzie. To powiedzmy na rozluźnienie, a może komuś się spodoba, nie wiedział, że takie coś jest, więc może zobaczyć. I to było 5 aplikacji, które myślę, że warto mieć na telefonie albo chociaż je znać, aby w święta powiedzmy zabajerować rodzinę. Każda robi z nich coś innego, jedna zabezpiecza telefon, druga poprawia dźwięk, trzecia nagrywa, czwarta ulepsza wygląd. Oczywiście daj znać w komentarzu, którą aplikację zainstalujesz pierwszą, której nie znałeś, albo jaką aplikację chciałbyś zobaczyć w następnym odcinku, co ona powinna robić, tak aby ułatwiła Tobie życie. Także jak zawsze, nie bądź dętka, obserwuj Arentka i widzimy się jak zawsze w kolejnym odcinku.